Cześć, witajcie na kolejnym odcinku z miksem zdrapek za pięćdziesiąt pięć złotych. Taki oto przygotowałam. Mam super mega pensję, do tego Paradiso, owocowa eksplozja, różowe diamentowe siedem i dwa razy ekstra pensja. Wersja i nowa, i stara. Dobra, i z numerem czterdzieści sześć od tej pensji zacznę. Szukamy wygrywających liczb. Tutaj widzę trzydzieści, dwanaście, dwadzieścia dwa i trzydzieści jeden. A ja mam czternaście, siedem, trzydzieści dwa, trzynaście, osiem. Napis cztery, dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden i jedenaście. Dobra, czyli tutaj nic. A druga pensyjka z numerem trzydzieści trzy mam. I tu wygrywające to dwadzieścia pięć, osiem, dwadzieścia trzy i siedem. A jest czternaście, trzydzieści jeden, szesnaście, dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia cztery. sześć. Oj, nie ma. Napis dziewięć nie ma i dwadzieścia siedem nie ma. Ups. No dobra, to zrobię sobie owocową z numerem osiemnastym. Tutaj arbuz i wiśnia. Żeby się nie odkryło, tak chciałam właśnie. Dobra, troszkę się spieszę, więc tak szybciej kiwi i jabłuszko. Tu, tu, tu. Wszystko. Banan i ananas. Ananasy, banany. Figa i kokos. I tu kokos. Cytryna i winogrono. Winogrono, cytryna, cytryna i tu jeszcze winogrono. Teraz pomarańcza i awokado. Awokado, awokado, pomarańcza. I tu jeszcze jedna. E, dobrze. I brzoskwinia, borówka. Tutaj nie ma. Brzoskwinia, borówka. Tu i tu i tu. No niestety nie ma linii. Dokładnie, nie ma nic.
No to dawno nie drapane, różowe diamentowe siedem z numerem dwudziestym. Oczywiście szukam siódemki czarnej bądź yy, czerwonej. pięć, sześć, no piątki się sypią. dziewięć, osiem, osiem, dziewięć, no siedem potrzebuję. Poproszę siedem, osiem jest, czerwona siódemka, która mnoży oczywiście. I mnożę dziesięć złotych, czyli mam dwadzieścia. No na pięćdziesiąt pięć to mało. Numer dwadzieścia cztery. Można powiedzieć, że jeszcze mało, albo wiadro i bluzka. Albo się ucieszyć, że w ogóle cokolwiek wpadło, prawda? Wiadro, bluzka, torba i nuta. Tutaj nie widzę, tutaj widzę nutę, torba, chmura i shorty. Tu shorty, shorty, tu aż trzy razy. No dobrze, to tyle. Teraz delfin i fala. Więc jest tu, delfiny są tu, a kolejna to parasol i łódź. Jest, łódź już jest. Parasol tutaj, tu jeszcze łódź, łódź i łódź. Słońce i napój. To jest tu. I napój, słońce tu. Serce i palma. No dobra, to tyle. Piłka i latarnia. No, gdzie piłka? Tutaj. I tutaj jeszcze jedna. I by było na tyle. Krab i flaming. Jest krab, krab, flaming, flaming, krab i krab. Kapelusz i arbuz. Oj, to chyba tutaj nic. Kapelusz, arbuz. No tak, zabrakło. Ciut zabrakło, więc zdrapka przegrana. I zostaje ostatnia super mega pensja, a mam z numerem sześć. No dobra, wygrywające liczby trzydzieści jeden, trzynaście, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa i czterdzieści osiem.
A ja mam trzydzieści osiem, czterdzieści siedem, czterdzieści pięć, dwadzieścia osiem, napis, trzydzieści, dwadzieścia pięć, trzydzieści dziewięć nie ma, cztery nie mam, dwadzieścia sześć też nie, czterdzieści dwa, siedemnaście, czterdzieści cztery, osiemnaście oraz pięć, piętnaście, czterdzieści trzy, trzydzieści siedem, dwadzieścia trzy i jedenaście. Dobra, ostatni rządek. Oj, czy dziś będę się tylko cieszyć z tych dwudziestu złotych? I czternaście na końcu, dokładnie. No niestety, dziś pogrom pustaków. Wygrała tylko jedna zdrapka tutaj pod siódemką. Dobrze, że czerwona, chociaż to mnoży dwadzieścia złotych na pięćdziesiąt pięć. Z takim wynikiem kończę. Ja Wam bardzo dziękuję i zapraszam Was na kolejne odcinki. Pa!